Witam. Poranne czyszczenie kombajnu B S A. Obejdziemy to chwilę, mamy dzisiaj wolniejszy czas. Dni koszenia. Zespół młócący, mocarnia, odrzutnik, separator, napęd regulacji prędkości, silnik z przekładnią, puszka od czujników. To są czujniki od kłosowy, kłosowy, ziarnowy i jeszcze chyba tutaj idą do napędu wentylatora obrotów. Też jest przekładnia, regulacja z kabiny, prędkości, koło bezstopniowe, tak samo i tu są koła. Tu też jest czujnik prędkości mocarni z drugiej strony. Tu mamy czujnik wysokości położenia, napęd podajnika, jest podajnika wysypu. Tu jest podajnik ziarnowy z, ze ślimakiem pod kątem do zbiornika. Tu jest kłosowy z domac, domacacz taki tu jest. Trzy łopaty i taki blacha gruba grzebieniowa. Mamy silniczek, duża chłodnica. Tam są trzy chłodnice klimatyzacji i olejowa. Dwa filtry oleju hydraulicznego. Ukurzony jest, wczoraj kosił. Mieszanki owsy, duży zbiornik trzysta litrów. Sieczkarnia przykryta plandeką, żeby się nie mocno zachodziła. Dwa akumulatory sto osiemdziesiąt amperogodzin akurat tu są. Skrzynka narzędziowa. Napęd, jak tam widać, jest podajnik ziarnowy, kłosowy ze sprzęgłami. Tu zestaw pasów, przekładni. Nie widać teraz, bo taka zbiornik, zbiornik nie, jest rura, ale tu mamy, tu jest załączanie wysypu ziarna, tam dalej załączanie mocarni i tam są koła od, nie widać słońca, o, teraz widać zestaw kół, pasów od bębnów, jak to mówią, rotorowych. Tu dodatkowo jest jeszcze jeden filtr oleju hydraulicznego, zbiornik hydrauliczny.
Wejdziemy. Hydrostat. Jest w tym roku uszczelniany. Opony są nowości stomilowskie. Felga jest nowej generacji, bardzo gruba. Pronarowskie. Zestaw przyłączy hydraulicznych. Rewers. Tu jest boszowski elektrozaworowy rozdzielacz. Tam mamy całą elektrykę. Moduł jeden. Tam jak widać jest taki mały boszowski mały moduł. moduł. Tu jest dopływ płynu do chłodniczki ogrzewania. Te dwa króćce ze skranikami do spuszczenia na zimę, jakby była woda zalana. To jest młócący header. Żyletki się bardzo dobrze sprawują. Ani jedna delikatnie gdzieś tam, której może być naderwana. Uszkodzenia jak tutaj widać. Gdzieś jakiś kamyczek, coś podeszło. A tak wszystko ładnie chodzi. Na pewno motowideł z silnikiem hydraulicznym. Tabliczka znamionowa Z sto dziesięć łamane na trzy. Ostatnia wersja przez Holanda robiona. Numer maszyny tysiąc trzy. Pasek od rozdrabniacza. A tu mamy Stihla dmuchawa B R sześćset K. Zaraz odpalimy. I odkurzamy.
Także dziewięćdziesiąt na godzinę katalogowo Stihl ma wyjście powietrza z, z końcówki płaskiej. Pozdrawiam.